Witajcie! Dzisiaj zagramy sobie w Bedwarsy, ale będę wkurzał ludzi. To znaczy będę grać na emeraldy, kupować obsydian, diamentową zbroję, diamentowy miecz, no wiecie, o co chodzi. Więc zostawcie łapkę i suba i idziemy na pierwszą arenę. Jesteśmy już na pierwszej arenie i z tego, co widziałem, to Coxcraft chyba dał nowe map-, te nowe mapy. Nie są one jakieś najgorsze. Perspektywa mi się włączyła. No ale mogłyby być lepsze. Tak szczerze, to przegrałem na nich wszystkie areny. Ale też y, ma, mogę wam powiedzieć, że się nauczyłem y, tego speedbridge'a bokiem. No może akurat teraz nie robiłem speedbridge'a, ale no już umiem go. A tutaj ziomek jest jakiś debil z niego, bo tak trochę mocno budował to łóżko. Nie wiem tak szczerze, jak mo- mogę wkurzyć mocno ludzi. Nie wiem, kupię sobie i zrobię sobie jakąś obudowę łóżka. Albo jej nie zrobię, bo chłop tutaj u mnie jest już, ale mu strefę zasadziłem, ale dobra, już po łóżku mam. Pozosta- pozostaje mi tylko gra na emeraldy i tak wkurzać ludzi. Ludzi idę na środek, żeby no, pozbierać emeraldy. Niestety obsydianu już sobie nie kupię, ale chociaż sobie mogę pozbierać na seta. I mam jeszcze w planach nagrać film z Hypixela, więc y, piszcie w komentarzach, czy chcecie. Kurczę, stałoby by nas stało na obsydian. Ale kurczę, łóżka nie mamy, więc no, do, lipa. Nie wiem, gdzie ten różowy jest, bo z tego, co widzę, jest ogarnięty, co za ch-. No właśnie mówię, że tutaj są te mapy jakieś nowe i one mi się zbytnio tak nie podobają. Kurde, co to w ogóle za mapa jest? Jakiś shit totalny. Jesteśmy już <clears throat> na drugiej arenie. I tamta arena była jakaś dziwna, bo ja chciałem zrobić T N T jumpa i jakby mnie ktoś hitnął, a potem się nie zaliczyło w ogóle, że ktoś mnie, że zginąłem to od kogoś, więc to no dziwne się trochę zrobiło. Jaki mocny bigos. A, jest jakiś agresywny. Chyba ma dobrą myszkę, bo z tego, co widziałem, to jakby miał dark clicka robił. <clears throat> No zniszczył, o, wyszedł se, ale ja zniszczyłem mu łóżko. Nie, nie zniszczyłem mu. Akurat chłop wyszedł wtedy, kiedy mu chciałem łóżko zniszczyć. Taki bambik. Dobra, to sobie pójdziemy na środek wkurzać ludzi. Chociaż pierwszy raz na tej mapie idę na środek, bo jeszcze tutaj nie, nie chodziłem na środek. Może teraz mi się uda kupić obsydian i maksymalnie wkurzyć ludzi. Dobra, będzie nas stać już na ten obsydian. Ja sobie przy okazji diaksiki zebrałem. No zadowolony jestem. No i teraz prawdziwy show robimy.
Teraz mi się chce robić obudowę, tak, tak to zawsze mi się nie chce. Jak widzę takich ludzi, to od razu mi się chce im w kija w dupę wsadzić. Trochę chyba za dużo tych desek kupiłem, ale dobra. Mam pomysł jeszcze, żeby to gliną obudować. Ale tak wkurzę teraz mocno tych ludzi. Oni się zaraz zajdżują. Tylko oni już się pewno domyślają, że mam obsydian. To jest niefajne dosyć. O ty bambajeło wstępna. Ja no nie zniszczy mi na pewno. <clears throat> Kurde, tylko że ten biały ma łóżko. To lipa jest potężna. A, to tutaj jest nasz kolega. Dobra, on nie zniszczy nam i tak tego łóżka. To już jest pewne. Kurde, co za gnój. Nie ma niszczenia mi łóżka. No co za bambik jeden. Się płysz jakiś. No błagam, zielony, zniszcz mu łóżko. Nie no, ja z tym bambikiem się będę męczył pół dnia, żeby go zabić. No co za śmieć. No jak na razie nie idzie mi za dobrze to wkurzanie ludzi. No i tak na razie to lipa jest trochę, bo już dwie areny przegrałem. Tylko w jednej kupiłem obsydian, a diamentowej... Co za perspektywa mi się tak włącza na klawiaturze. Spadł se. Mam nadzieję, że mi teraz nie wyjdzie, jak będę niszczył łóżko. No dokładnie. Chodź. Dobra, giniesz w tym momencie. No właśnie. Ja się zwojduję, bo nie ma co tracić złoto na efa. No i jak szybko się pozbyliśmy tego czerwonego, no to możemy już iść na środek. To mnie bardzo cieszy, chociaż sobie pójdę u niego generatora ukraść. O właśnie, to jest jeszcze mój miecz, który sobie wyrzuciłem. Nie no, opłaca mi się kupować zbrojkę żelazną? Jak mam sobie kupić diamentową, to nie wiem. Dobra, zostawię sobie to. Kupię sobie żelazny miecz po prostu. I idziemy na środek. Najgorzej będzie, jak mi ktoś przyjdzie <clears throat> na środek, a to by było niefajne, jakby mi przyszedł, bo by mi kradł emeraldy i bym nie miał obsydianu tak szybko. Z tego co widzę, to jestem tylko ja i kilka, ty i kilka jakichś Steve'ków, mam nadzieję. Zresztą ten morski nie jest Steve'kiem chyba. No ale mam nadzieję, że się uda ich rozwalić, no może oni nie są tak ogarnięci mocno. Kurczę, chyba ten morski zaraz przyjdzie, bo z tego co widziałem, to on coś tam kupował. Może zaraz do mnie raszować mnie no, tutaj na środku. Chociaż nie, ten morski nie ma łóżka, tak bym go zabił, to by się nie odrodził. Zielony, byku, uciekaj. Uf, dobra. Prawie mnie zabił, bym stracił moje wszystkie emeraldy, które mają być przeznaczone na obsydian. Błagam, żeby tylko fireball mnie doleciał. Dobra, git. Uff.
Ale ci ludzie muszą być wkurzeni, jak zobaczą ten obsydian. Już nie wiem, czy ten biały już czasem, czasem nie widzi go. Kurde, chyba mi nie starczy. A nie starczyło. <clears throat> Jakoś dziwnie to zrobiłem, ale ważne, że jest. Emeraldy zbieram, chociaż już nasz... O ty bambiku! Ej, tylko ja mogę zbierać emeraldy. Ty cholen... Będzie się teraz trzeba pozbyć tego... Tego, morskiego, różowego. A z tego co wiem, to on powinien być, no właśnie tutaj gdzieś. Tam będzie biały i zaraz przejdziemy się do tego yy, różowego. No kurde, już to lata, tak chociaż nie no, ja mam firebola. A będzie mu łóżko zniszczyć, bo nie ma się co z nim patyczkować. Zresztą mi pewno będzie niszczył łóżko. A nie, już mu tam... On będzie, chce się go pozbyć. Co ty maski próbujesz? Nie no, ma zero H P? Nie, nie wiem, czy jest sens. Chyba nie było sensu chyba, no nie, nie. Kurw. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arenie. Dobra, wiecie co, nie ma sensu już iść do niego. On mnie pewno rozwali. Więc pójdziemy sobie na środek. A dobra, tak stracę H P, ale będziemy musieli się budować zaraz. Kurczę, trzy H P tylko mam. Nie za dobrze, powiem wam. Jak ktoś przyjdzie, no to już będę miał po, po, po grze. Możecie też napisać, jak wam się podoba teksturpak, na którym gram. Czy no, mi się podoba on bardzo. I możecie napisać jeszcze jakieś pomysły na odcinek w komentarzach. Będę wam bardzo wdzięczny, jak tak będziecie robić. Yy, no i możecie też napis- zostawić subskrypcję, bo ona planuje zrobić na pięćdziesiąt subskrypcji Q and A, więc możecie też zadawać pytania, jakbyśmy dobili do tych pięćdziesięciu subskrypcji. Yy, no i możecie na właśnie napisać je, powiem, będę na nie odpowiadał. No i możecie napisać y, pomysły też na odcinek właśnie. Nie wiem, gdzie on może się chować, ten żółty. Nie wiem też, co ja będę robił. Jeszcze dużo osób żyje. A ona ma tam jest gdzieś. Kurde, no gdzie my możemy iść, żeby mnie nie zabili? No my chyba pójdziemy zaraz do siebie. Jezu. Uff, dobra, się przestraszę, że tu ktoś leci.
Nie, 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 nie. Kurde, no co za miałem sobie zbroję kupować. Gość widzę z, z wysoką rangą, bo M V P jeszcze Luna Plus. Dobra, jesteśmy na przedostatniej arenie. No i tak szczerze, jak mam być szczery, to nie wkurzam za bardzo tych ludzi. Bardziej to ośmieszam się z, z tych, od tych ludzi. Chociaż może się wkurzyli, jakbym, jak tam dwa razy już kupiłem obsydian, to może się ktoś wkurzył, ale no wątpię. Ale tamta poprzednia arena już była tak prawie wygrana. I swoją drogą jeszcze jestem, jestem znowu w zielonym teamie. Nie no, chłopcu, jakiś teraz chłop mnie wkurza, nie ja go. Jezu. Kurde, co za śmieć kupił glinę. Trzeba kilof kupić i się do niego przejść. No, mam nadzieję, że nie wyjdzie z bazy. Dobra, nie wyjdzie, ma po łóżku. Dobra, ty masz zero H P, mordo. Kurde, no co za... No jeden H P ma! Nie no, też idę z drewnianym mieczem do niego. No, jakiś spocony czarek jeden, dwa, trzy. Aha, chłop se zwojdował. No to możemy iść na środek i wkurzać ludzi obsydianem. Chyba stąd dolecę, bo wiem, że fireball. No ty się nienawidzę takiego gracza. No ta, jeszcze ten niebieski przylazł. Może sobie chociaż miecz kupiłem. Dobra, już będzie po gierce, ale chociaż łóżko zniszczymy. O mi... No właśnie. Dobra, jesteśmy już na ostatniej arenie. No i jesteśmy na tej chyba nowej mapie, chociaż nie wiem, czy ona jest nowa, no ale dzisiaj dopiero zacząłem na niej grać. No i nie wiem tak szczerze, czy, czy ludzie wkurzają się, jak, nie, jak widzą, znaczy, bo na razie nie kupiłem za, za, za dużo tych, tego obsydianu, ani tych diamentowych zbroi. Ej, nie bij mnie! Dobra. O ty, dobra, też zginął. Łatwo. Nie no, debil, ze nie miecz se kupiłem, ja pierdzielę. Ja pie... Dobra, myślę, że już mi zniszczy łóżko. A to już by było nie, naprawdę niefajne. Dobra, szybko, szybko musimy go podjechać ten T N T. A będzie bad trade pewno. No właśnie, ale dobra, możemy sobie kupić zawsze zbrojkę diamentową i wkurzyć ludzi. Tylko on mi pewno teraz emeraldy zbierze, a to jest bardzo niefajne. Nie no, kolego, ja tylko mogę dzisiaj zbierać emeraldy, ty nie możesz. To byś to się nie pomyliło? Nie no, debil ze mnie, no debil, no kurde, tak zmarnować fireballa. Idiota. Może gram gorzej niż reprezentacja Polski.
No chłopie, co ty robisz? Ty myślisz, że ja się stepuję? Kolego. Co robisz? O Jezus, nie! Dobra. Jeszcze jakaś mapa kolejna. Dobra, jak mam być szczery, nie wkurzałem za bardzo ludzi. Możecie zostawić łapkę, suba i możecie też napisać pomysły w komentarzach na odcinek. No i co? Elo!